Cześć, z tej strony Luca i chciałbym Was zaprosić do obejrzenia kolejnego, 16 odcinka wieńczącego czwarty już miesiąc projektu Ferumbras Hat na moim kanale. Moi drodzy, powiem to na początku, choć pewnie i tak powtórzę jeszcze na sam koniec dla przypomnienia. Z uwagi na pracę i brak możliwości wykonywania wszystkich możliwych bossów, kolejny odcinek projektu pojawi się na kanale za 2 tygodnie. Oczywiście, jeżeli ten tydzień będzie bardzo obfity w loty i będę miał Wam coś ciekawszego do pokazania, to odcinek pojawi się za tydzień. Ale jeśli będzie spadało tak jak dotychczas, czyli tydzień temu czy w tym tygodniu, będę chciał odcinek dodać na następny tydzień, po prostu po 2 tygodniach. Chciałbym mimo wszystko mieć trochę więcej do zaprezentowania, a pomimo, że tak naprawdę projekt dobiega końca, niestety zarobki tygodniowe są dosyć słabe, a ja po męczącym dniu w pracy często już nie potrafię znaleźć chętnych, żeby dokończyć właśnie te wszystkie dzienne bossy, żeby mieć po prostu cały komplet. Dobra, okej, do rzeczy. W ostatnim tygodniu stan konta wynosił jakieś 689 kk. Kolejny tydzień i kolejne wyzwania. Myślicie, że udało nam się znacząco zbliżyć do końca projektu? Zobaczcie sami. Życzę wszystkim miłego oglądania. Poniedziałek. Nowy tydzień rozpoczęty nieco inaczej niż ostatnie 2 tygodnie, ale nadal na naprawdę fajnym poziomie. Choć żółtego przedmiotu nie udało się zdobyć, tak fioletowe przedmioty zdobyłem aż 4. Z finału areny, z finału Vengot, z Urmalulu, no i latarnia z minibossa Vengot. Niby niewiele, ale łącznie bardzo podniosło to bilans końcowy. Po pracy bossy wieczorne, Zelos, bossy Goldów oraz Grave. Z Grave'ów trochę więcej niż zwykle, ale nadal bez szału. Zelos również dosyć słabo, a co najgorsze na goldach gleba. No cóż. Odbył się też finał Feru, jak co 2 tygodnie, a sam lot macie na nagraniu. Wieczorem również cegiełka od gracza Miami Beach w postaci 1 KK. Dziękuję Ci za wsparcie. Również Zora jeszcze w niedzielę przekazał około 2 KK, a także Pole Lole 500K. Także bardzo Wam dziękuję.
So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind.
Your whole show is captivating me, but don't think that I can.
Wtorek. Poranek rozpoczęty od sprzedaży Togi Mortis za niecałe 4,8 kk. Jeśli chodzi o dzisiejsze bossy, to znów przez brak możliwości zrobiłem jedynie poranne bossy. Niestety brak wartościowych przedmiotów, z wyjątkiem jednego fioletowego. Wieczorem nie zabiłem żadnego bossa, także końcowy bilans mocno okrojony. Sprzedałem też całego Jasira, w końcu znalazłem chwilę. Efekty sprzedaży na nagraniu. Na sam koniec dnia cegiełka od gracza Skumberin w postaci 25 tibia coinów. Bardzo dziękuję za wsparcie.
But when you got this whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing.
Środa. Środa, choć dosyć uboga w ilość bossów, z drugiej strony dosyć ciekawa pod względem zarobku. Oczywiście szału nie ma, ale jak na to, że udało się zabić jedynie poranne bossy, bilans końcowy naprawdę fajny. Z porannych bossów dwa fioletowe przedmioty, Spectral Scrap of Cloth z finału Vengot oraz przedmiot do Jasira z finału areny. A, no i jeszcze kolejna latarnia, to w sumie trzy. Trzy fioletowe przedmioty. Po porannych bossach mała cegiełka od gracza Pankran w postaci 25 tibia coinów. Dziękuję bardzo za wsparcie. Czwartek. Czwartkowe bossy znów dosyć skromnie, choć poranek ponownie dał dwa fioletowe przedmioty w postaci latarni i przedmiotu do Jasira z jednego z minibossów na Vengot. Sprzedało się również kilka przedmiotów na markecie, a zatem bilans lekko w górę. Wieczorem bez Zelosa z uwagi na pracę, a po pracy stwierdziłem, że spróbuję zrobić goldy. Niestety udało się zabić tylko jednego bossa i to cudem. Cóż, uroki bossów z randomami. Z czwartku to na tyle.
Piątek. Trzeci stream w tym tygodniu oraz planowany komplet bossów z uwagi na cały dzień w domu. Poranne bossy niezbyt kolorowo, tym bardziej biorąc pod uwagę deskę. To już druga w tym tygodniu. Ech. Po porannych bossach udało się zrobić goldy. Był Svargrond, więc akurat 4 bossy i 16 gold tokenów. Dodatkowo znów pan Kran postanowił dołożyć się do projektu w postaci 1 KK oraz 25 tibia coinów. Dziękuję Ci ponownie za wsparcie. Wieczorem udało się zabić Grave Bossy, Zelosa, a także Jaula. Kilka GP na plus. Dobry dzień. Oby takich więcej. No może z wyjątkiem tej deski. Sobota. Poranne bossy z niespodzianką. W końcu udało się zdobyć coś bardziej wartościowego. Tym razem finałowy boss Vengot zaszczycił złotym przedmiotem w postaci Nightmare Bootów. Wieczorem Zelos oraz Grave Bossy i... Uwaga! Sprzedałem wszystko, co tylko mogłem, w tym Blue Jeana, Zao, Grey Island, kosztowności oraz Rashida. Normalnie robię to w niedzielę, ale tym razem sobota, bo... No właśnie. Oprócz sprzedanych itemów zaciągnąłem pożyczkę 25 kk od Kliniaka oraz 110 kk od Odrej, których serdecznie pozdrawiam i mega dziękuję za pomoc. Dlaczego? Na markecie pojawiła się naprawdę dobra oferta za czapkę, a mianowicie 850 kk. Jako że już niewiele brakowało do czapki, postanowiłem ją kupić. Oczywiście założę ją dopiero, gdy osiągnę koniec projektu, ale z uwagi na kwotę, za jaką kupiłem czapkę, będzie to 850 kk, a nie 900, jak zakładałem na początku. To teraz co? Odliczamy.
Thinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this
Niedziela. Ostatni dzień tygodnia i poranne bossy w moim wykonaniu bez większych profitów. Fioletowych i żółtych przedmiotów brak, ale to nic, bo robiąc dziś bossy i tak gdzieś tam z tyłu głowy miałem jeszcze wczorajszy wieczór i kupioną czapkę. Podczas porannego streama cegiełka od 3 graczy, 50 tibia coinów od gracza Alco Jacob oraz Insane Tiastes, także 25 tibia coinów oraz 1 KK od gracza Luki Abrazi. Dziękuję chłopaki za wsparcie. Pozostałe bossy cooldown do wieczora, a więc przejdźmy w tym momencie płynnie do trochę dłuższego podsumowania. Podsumowując, pomimo że złotych przedmiotów w tym tygodniu za wiele nie było, spadło bardzo dużo fioletowych itemów. Co więcej, z uwagi na bardzo dobrą ofertę na markecie za feru czapkę, udało się ją kupić za 850 kk, pożyczając przed tym 135 kk. Wielu z Was zastanawia się pewnie, kiedy zrobię outfit. Na razie projektu jeszcze nie kończę. Dlaczego? Ponieważ nadal nie uzbierałem na feru czapkę. Najpierw oddam 135 kk dla Kliniaka i Odrej, a dopiero później zajmiemy się organizacją streama z ubierania czapki. Tak będzie najlepiej i najbardziej fair. Zgodzicie się? A więc lecimy dalej. Ale chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że następny odcinek, oczywiście jeżeli nic nie będzie spadało, pojawi się za 2 tygodnie. Nie chcę Was po prostu zanudzić. Co do podsumowania. Sobotnia akcja działa się tak szybko, że nie zdążyłem nawet nagrać końcowego bilansu, ale spróbujmy coś wydedukować. W tym tygodniu udało się zdobyć następujące przedmioty: Spectral Scrap of Cloth, Nightmare Booty i kilka fioletowych przedmiotów do Yasira, które na pewno mocno podbiły tygodniowy zarobek.
Tydzień temu stan konta pokazywał około 689 kk. Po sprzedaży sobotnich itemów stan konta pokazywał jakieś 721 kk, co oznacza, że ten tydzień dał jakieś 32 kk. Mimo to zmieniamy zasady. Teraz stan konta wynosi nieco ponad 16 kk, a celem jest uzbieranie 135 kk. Zobaczymy, ile będziemy zbierali na oddanie długu. Tyle ode mnie. Dziękuję wszystkim za uwagę i mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Trzymajcie się wszyscy, do zobaczenia. Cześć!